Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj chcę zrobić odcinek na Amonga. Zdobyć 3500 kudosów, no i zdobyć jeszcze parę. Tak to jest tak naprawdę zdobędę 3500 kudosów, tylko zdobędę 22 poziom, po prostu dostaję 3500 kudosów i tak w ogóle, widzowie. Nie wiem, czy wiecie, ale chcę wam powiedzieć, że chcę dokończyć w tym tygodniu Among Usa i raczej wbiję 100 poziom, gdyż dzisiaj zacząłem dzień z 15 poziomem, to nie żart. Dziś zacząłem dzień z 15 poziomem, a już mam 21 Amonga, mam 21 poziom, tak naprawdę prawie 22, gdyby nie jedna rzecz, to się to. Zobaczycie. Chciałem, żeby was na przykład w razie czego, gdyby jakaś do mnie wiadomość prywatna przyszła, żeby wam nie przeszkadzać. No, wbijajcie na Discorda. Dobra. Kolejna gierka. Najlepsze i przepraszam, że jakby w tle było coś słychać. Bardzo przepraszam. Zrobimy sobie dzisiaj dwie gierki. Ostatnie krótsze odcinki, ale nie to, że mi się nie chce nagrywać po prostu. No właśnie. Na tych egg, że tutaj jak chcesz to wszystko naraz przejść, to nie możesz, bo ci schodzi tak. Boże, kochany.
Okrążenia są najgorsze. Gościa walnęła ta i przez to ja też. I przez to spadłem, nie no. Ja nie wiem, czy tak w ogóle swoją drogą opłaca się tylko. Jezu, naciśnijcie guzik! Labusie! Serio oni nie wiedzą, że to na guzik jeszcze działa? Dobra, ja się o tym dowiedziałem już w pierwszy dzień sezonu. Te wszystkie rzeczy, zmiana tych, że można skakać wyżej lub niżej, działa na guzik. No nie, no chciałem zrobić to samo, co na samą górę, teraz zapomniałem, shit. Nie zrobię, chyba bo mi Bogusie przeszkadza. Jak jesteś pierwszy, to można sobie nie? Jak jesteś pierwszy, to można sobie to łatwo potrenować. Ja w ogóle pierwszy raz nie ma startu w lobby. Ale zawsze będzie. Dzisiaj byłem sobie sobie nagramy. Sprawdzimy, czy nie słychać mnie po prostu na nagraniu. Kliknąłem play, no i nie słychać. Dobra, on jest Ripek. I ja oczywiście to, widzowie, przeszedłem, no bo jestem najlepszy w tą grę, nie? No, moi drodzy. Dobra. 33 qualified. Ja tak w ogóle na odcinkach będę się starał mówić głośniej, bo ja tak naprawdę na live'ach będę mówił ciszej. Z tego powodu, że jakby wiecie, live'ach to tak cały czas mówić głośno to nie, a na odcinkach, żeby mnie było po prostu lepiej słychać. To 20 minut to się wytrzyma, nie wiecie, 2 godziny, no bo 2 godziny tak, to raczej będę mówił tak jak teraz mówię, no bo tak mi jest wygodniej, a będę mówił tak. No bo to odcinek też, żeby było mnie dobrze słychać, a wiem, że mój mikrofon za głośny nie jest. A dobrze mi właśnie tak słychać, jak tak mówię, bardzo dobrze. Nie tak słychać, więc jakby tak zostaniemy sobie na tym. I teraz tak. Ta mapa z okrążeniami jest dosyć łatwa. Nie powiem, że nie jest trudna. Znaczy, nie mówię, znaczy jest dosyć łatwa. Chodzi o to, że nie mówię, że jest dosyć trudna. Bo właśnie taka nie jest. Okej. Ale dzięki, Bogusie. Bogusie, jesteś świetny. <laughs> Ach. Gdyby jeszcze producent tej mapy był taki świetny, to bym się po prostu tak zachwycił.
Dobra, na przycisk. Dobra, Among Us. Jesteś kozakiem. Jeszcze ma 26 level, no i wygląda. I serio, nie chciała się moja postać złapać, nie wiem dlaczego. A ja w ogóle nie wiem dlaczego, ale w sezonie czwartym doszedł nowy bug na Wall Guys, że się łapiesz, a to ci nie da. Ty łapiesz się, ale się puszczasz wtedy. Tak jak nieraz było na mapach Really, nie? I wprowadzono to na Wall Guys, gdzie łapanie to jest wymagane. I to nie jest rzecz dla to jest wymagana rzecz. Dobra, Among Us już to przeszedł. Ja będę drugi, no jak oczywiście. Dobra, jak trzeci? Jaka była jeszcze osoba? Jaka jeszcze była osoba przede mną? Jaka jeszcze była przede mną osoba, przepraszam bardzo, ale okej. Okej. 2 na 2, czy ktoś tu ma 1 na 2, 1 na 2. I teraz jeszcze tak można zmieniać. To Pogi. Ja oczywiście tu od Among Usa wylatuję. Tu od Among Us. Znaczy dzisiaj biję Disco Ball. No tak, ja dzisiaj biję Disco Ball. Boże, to jeszcze są szare boty, to są już według mnie powoli skiny Boże. Serio, już tak się stają Disco Ball niedługo też. Among Usy raczej nie. Raczej nie będą. Znaczy, gdybym ja mógł grać codziennie, to ja bym już bo ja się gram o wiele więcej niż dni robocze, więc ja już bym miał wczoraj, nawet może i całego Among Usa. No dobra, ale to jest dosyć łatwe. Znaczy tutaj można sobie awce ustawić, tylko że trzeba... O, nie, te gwiazdy są najgorsze, tylko one się robią. Turny to nic nie da. A, i wyjść. Boże, jak lata, jak to szturuje, jak głupie. A, bo mój gościu kilka razy tak zepnął. Jakbyście chyba też kiedyś No to, ale to jest trudne, bo wiecie, gdyby trudno serio trzeba było, jakby nie byłoby miejsca na postaci, to myślę, że szybko na tym odpowiadał. Bo to wygląda jak w ogóle było sztuczne. Serio, to wygląda jak było. Dobra, dawaj, jeszcze dwie osoby. Bo to tylko ja to 6 razy w życiu. Raz tylko to nie przeszedłem. Serio.
To jest według mnie poza pytanie. No pad do gry od PS5. Może Among Us? Among Us, Among Us. Among Us. No ale dobra, no dawajcie. No skocz. Mi się to nudziło. Dobra, jest. Ja bym nawet mógł teraz przegrać przez to, co tutaj leciało i jest, byłaby na to szansa, no ale nie przegrałem, no bo się czas skończył. No bo jestem dobry w tą grę i wytrwałem 1,5 minuty. Teraz za finał. Serio? Ale na tyle osób da finał teraz, widzowie. Bo no, co innego może dać? Co innego widzowie może dać? No właśnie, finał heksagony. Powiem, że jest bardzo dużo osób jak na finał. Ale jeżeli teraz wygram, to skończę odcinek. Dobra. Jest 14 osób, no. Nie no, spacja mi nie zadziałała. Dobra. Nice, nice, nice. No nie, no nie nice. Dupa. Dupa, widzowie. No ale to nie wiem, ostatnio mi spacja nie chce skakać i to tak dosłownie. Ty jest! Jest! Uuu, widzowie, no dobra. To coś takiego łapeczka do góry, dobra. Mamy tytuł. Wygrałem Fall Guys 30. Mamy, widzowie, tytuł. Hehe.
Dobra. Gdzie jest? Sobie zrobię screena. 10 tysięcy? Dobra. Widzowie. Gdzie jest to? Gdzie jest to? No gdzie to jest? O, tu jest to. Dobra, widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i elo.